Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale YouTube'a. Mamy pewną ciekawą propozycję, jeżeli chodzi o wykorzystanie maszyn, które potocznie można powiedzieć służą w rolnictwie do czegoś innego. Mam kolegę Macieja, nie będziemy ściągać rękawiczki higienicznie, jest czas pandemii.
Witam, cześć.
Maciej zajmuje się u nas ładowarkami i nie każdy sobie kojarzy, że ładowarki służą do na przykład odśnieżania.
Oczywiście.
Każdy ma takie wyobrażenie, że na magazynie palety, łyżka, jakieś prace ziemne, nie wiem, mniejsze ładowarki, kładzenie podbródków, nie kładzenie podbródków. A właśnie można też wykorzystać w kwestiach tutaj właśnie zimowych. Akcja zima. Śnieg spadł na wschodzie, dosyć sporo, to każdy wie. I na takich placach manewrowych, magazynowych, no nie da się prowadzić rozładunków, nawet działalności gospodarczej z tego tytułu, że no jak jest dwadzieścia trzydzieści centymetrów śniegu, to jest pewien problem.
Jest to niebezpieczne. Przede...
Jest to bardzo niebezpieczne. I niektórzy sobie nie zdają sprawy, że mając na przykład taką ładowarkę wielofunkcyjną, my żeśmy ją nazwali MacGyverem, bo mi się to bardzo podoba.
Scyzoryk szwajcarski też takie skojarzenie było.
Tak jest, tak jest, bo to jest bardziej taka właśnie fajna maszyna i mamy ładowarkę teleskopową. Macieju, krótko o tej ładowarce.
Yy.
O rodzinie nawet tych ładowarek.
Akurat tutaj mamy model osiem cztery S, czyli jest to ładowarka, no można powiedzieć, w takim kompromisie, gdzie jest niewielki rozmiar, a no, że tak powiem, dobre parametry. Mamy tu silnik czterdziestokonny, zasięg ramienia dwa dziewięćdziesiąt osiem, no i pompę siedemdziesiąt dwa litry. Mamy tu zagregowaną tą ładowareczkę właśnie z takim prostym pługiem, który możemy wykorzystać, tak jak wspomniałeś, do odśnieżania placu, jakichś mniejszych, większych powierzchni.
Z tego co wiem, w ofercie Multiona, bo to jest pług powiedzmy jednolemieszowy, jednokierunkowy.
Tak. Mhm.
Nie? On może być na lewo, na prawo, w ten sposób lub prosto.
Tak.
Ale też macie inne.
Tak. Mamy też pługi łamane ze zmianą ger...
Czyli w tak zwaną jaskółkę potocznie nazywaną.
Tak.
Jedna rzecz mnie zaciekawiła. Ta ładowarka ma bardzo solidny, powiedzmy to ramię pracujące.
Mhm. To ramię przede wszystkim oparte jakby na dwóch belkach, przespawane w środku takim wzmocnieniem, daje dużą sztywność i też jest takim rozwiązaniem szczególnie wytrzymałym, jeżeli chodzi o pracę z takimi narzędziami, które pracują na dole gdzieś tam przy ładowarce.
Dokładnie tak, bo właśnie chciałem zwrócić na to uwagę. Nie każdy sobie zdaje sprawę, że taki pług śnieżny przy dużych opadach śniegu, on może mieć siłę nacisku około tony i musi być to przeniesione w jakiś sposób i ta ładowarka no, spełnia te kryterium bez, bez żadnego problemu.
Bez żadnego problemu.
Inna rzecz, te elementy, ładowarki, bo każdy się zastanawia, albo to będzie problem, albo to jakoś będzie kłopot z pod, pod, podłączeniem, no Czysto takie, powiedzmy, praktyczne podejście.
Mhm.
Widzę tutaj multizłącze.
Tak, no multizłącze już nieraz żeśmy prezentowali w naszych firmach.
Ono jest wygodne.
Tak, wygodne, przede wszystkim nie trzeba używać jakiejś dużej siły, nie trzeba się martwić o te różnice ciśnieniowe pomiędzy osprzętem a, a samą ładowarką. To bardzo fajnie działa, dokładnie.
Szczelność, nie ma wycieków, nie ma problemu z tym. Ale też ma adaptery, bo y, też, jako mówimy, MacGyver, czyli można różne rzeczy podłączyć.
Mhm.
To też jest adapter dedykowany tutaj do pługa śnieżnego.
Tak, znaczy ramka y, jako część uniwersalna ładowarki jest we wszystkich modelach taka sama, także pod ramkę tylko podłączamy akurat w tym wypadku pług, nie?
Zwróciłem na jeszcze jedną rzecz uwagę. Każdy myśli, bo stare pługi odśnieżania mają pewien taki problem, że no te tereny, na których pracują, jest tam, nie wiem, kostka brukowa, są różne nawierzchnie, jest problem z uszkadzaniem czy lemiesza, czy ewentualnie tych elementów jak gdyby spinających, ale widzę, że tu jest ciekawe rozwiązanie zabezpieczenia na taką właśnie amortyzację.
Mhm.
Zgadza się?
Tak, no tutaj zastosowali właśnie takie gumy, które w jakiś sposób zabezpieczają przed tym.
Tak jest. To jest w małym zakresie, bo tu też jest mniejsza ładowarka, więc, ale jest zabezpieczenie.
I duża ładowarka. Mhm.
Dodatkowo też jest taka dodatkowa guma, która żeby nie powodowała odkształceń tego lemiesza, bo ja znam takie lemiesze, takie samoróbki, które miały różne przejście i gumowe wykończenie lemiesza na dole, które też jest, widzę, regulowane.
Tak. Mhm. Na dole. Mhm. Tak, dokładnie tak. Można sobie spokojnie według własnych tam zaleceń wyregulować. Jest kilka śrub, wystarczy przekręcić i, i jest to zrobione
Super. Naprawdę rewelacyjne rozwiązanie, bo to trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli już coś, powiedzmy, wydajemy pieniądze, bo to zawsze ciężko się wydaje pieniądze, aczkolwiek ja zawsze mówię, że to jest inwestycja, bo taka maszyna wtedy jest wykorzystana w okresie pozornie martwym, jeżeli chodzi o rolnictwo.
bladym, tak. Mhm, mhm.
Ale teraz chciałbym powiedzieć o tej ładowarce. One są bardziej popularne, jeżeli chodzi o rolnictwo.
Tak. Jeżeli chodzi o rolnictwo, dokładnie. W zasadzie ktoś, kto wcześniej nie pracował ładowarką i sobie raz zakupi ją, to się w niej zakocha. Tu mamy taki model, który jest najbardziej popularny wśród rolników.
Jaki to jest rozmiar w sensie?
To jest, tutaj mamy model sześć dwadzieścia sześć, czyli mamy dwa przecinek sześć tony udźwigu na sześć metrów, nie?
sześć dwadzieścia sześć. Na sześć metrów, czyli bardzo wygodne.
Tak.
To jest w gospodarstwie rolnym no, niesamowicie wykorzystywane i to coraz większą, no nawet nie coraz większą, to ma bardzo dużą popularność w rolnictwie. Jest mnóstwo nawet używanych ładowarek na rynku, które zaspokajają potrzeby rolnika i często my sami słyszymy, bo wiem, że też to słyszałeś, że jak już rolnik ma taką ładowarkę, to on jest w stanie wszystko inne sprzedać, ale ładowarkę zostawi.
A ładowarkę zostawi, nie?
To jest tego. I tu też mamy pług śnieżny. Tu już jest pokazany pług śnieżny polskiego producenta, bo to jest, yy, mocno dbamy o to, żeby promować też polskich producentów.
Większy.
Oczywiście no, w Polsce nie produkuje się ładowarek teleskopowych, no taki urok, ale już osprzęty staramy się dobierać maksymalnie polskie.
Mhm.
I na jednym z filmów opowiadałem, że W przypadku firmy SaMASZ jest ogromny panel, jeżeli chodzi o adaptację. Ładowarka ma inny system sprzęgania i on jest stały. To są z reguły euroramki, jeżeli dobrze mówię, tak? Zgadza się?
Powiem szczerze, że nie zawsze jest ta euroramka. Nasze ładowarki to jest taki ewenement, gdzie do trzech ton zawsze mamy euroramkę i wtedy mamy tą możliwość no, takiej uniwersal, uniwersalność, nie?
Tak. Tak. Uniwersalność.
Natomiast inni producenci mają swoje rozwiązania, no i wtedy trzeba już takie przyłącze gdzieś tam przerobić, żeby było odpowiednie do danego sprzętu, który jest, nie?
Tytułem wyjaśnienia w przypadku tutaj tego produktu, to jest pług śnieżny P S V dwieście siedemdziesiąt jeden. Nie jest to największy model, to jest tak zwana średnia klasa. Tu już mamy do czynienia z naporem rzędu nawet sześciu ton. To się wydaje dziwne, ale naprawdę tak się dzieje. Fajna, fajne rozwiązanie, ponieważ tu jest cały szereg rozwiązań, jeżeli chodzi o pracę. On jest jako prosty, może być w jaskółkę, może być wychylona tylko jedna część, może być wychylona druga część, może być ustawiony pod jednym kątem i pod drugim kątem. Czyli ta ładowarka przy swojej fenomenalnej, bo to też trzeba zwrócić uwagę, że ma bardzo fenomenalne właściwości jezdne, bo ma psi chód, skrętny i podstawowa jazda.
Tak. Skrętna. Dokładnie tak.
Coś fenomenalnego i można to wtedy przy takim czymś wykorzystać. Maszyna bardzo wydajna, bo to jest dużej mocy, czyli duże place możemy sobie spokojnie zabezpieczyć. I też właśnie trzeba zwrócić uwagę, że już jest to zabezpieczenie, że mamy oświetlenie drogowe, bo to już może gdzieś jechać na zewnątrz.
Jechać po drodze. Mhm.
Mamy tutaj z tyłu widać zabezpieczenie już takie bardziej profesjonalne, bo to jest większy pług, te napory mogą być większe, na uchylenie lemiesza da przeszkody. I dodatkowo lemiesz jest jeszcze podzielony, że mamy jak gdyby cztery segmenty, dzięki temu jest jeden segment zadziała, ale drugi już trzyma.
Mhm.
Ja mam jeszcze jedno pytanie co do ładowarki. Jak byś określił jej parametry typu, nie wiem, widoczność, e, e, pracę operatora?
Jeżeli, jeżeli chodzi o tą ładowarkę, to na pewno trzeba się pochwalić tutaj dosyć szeroką kabiną, bo mamy tutaj dziewięćset sześćdziesiąt milimetrów, mamy no, przeszklony zupełnie przednią szybę zakrzywioną, także ta widoczność to jest trzysta sześćdziesiąt stopni. W przypadku, gdy sobie opuścimy ramię i pracujemy z takim elementem właśnie tutaj spychającym w tym wypadku, no to mamy bardzo dobrą widoczność.
Tak jest.
Trzeba sobie odpowiednio wyregulować lusterka i naprawdę te, zarówno lewa i prawa strona są dobrze widoczne dla operatora. Także nie ma problemu, żeby gdzieś tam zawadzić.
Ja mam takie pytanie, bo tu jest, jakie jest rozwiązanie napędu, jeżeli chodzi?
Tu mamy hydrostat.
Tu jest hydrostat, a silnik?
Tak. No silnik mamy tutaj Yanmara. To jest, to jest japońska jednostka.
Yanmara.
Mamy tutaj siedemdziesiąt koni yy, i ten hydrostat oparty jest na pompie zębatej.
To jest jednostka taka, która stała się dosyć mocno popularna, bo w Europie ona powiedzmy od kilku, kilkunastu lat już się zaczęła pojawiać, ale na świecie jest bardzo popularna właśnie do tego typu narzędzi.
Tak, hydrostat, no, że tak powiem, w gruncie rzeczy większość ładowarek na, na, na rynku ma Te silniki właśnie japońskie Yanmara, jeżeli są oparte na hydrostacie. Z ciekawości można powiedzieć, że ten model osiem cztery T też ma Yanmara, no tylko że odpowiednio mniejszą ilość koni mechanicznych, mniejszy silnik.
Tak. To są bardzo trwałe jednostki, jeżeli chodzi o eksploatację.
Tak. Mhm.
Nie, jeżeli się o nią dba, robi się przeglądy, to jest tak, jak widać u nas na serwisie, też były ładowarki. Jeżeli się o maszynę dba, no to jest praktycznie no, niezawodna maszyna. Ja mam jeszcze jedno pytanie. Mówiliśmy o kabinie. Tu jest ogrzewanie.
Tak, jest ogrzewanie, jest klimatyzacja, jest jak najbardziej.
Czyli zimą jest komfort. No tu w przypadku tej ładowarki to tak powiedzmy już by było trochę gorzej.
Ale trzeba wspomnieć, że taką ładowarkę możemy zupełnie przeszklić.
Czyli ona też może mieć kabinę.
Tak, i wtedy do, dokładamy nawiew do środka, są odpowiednie otwory wentylacyjne i też jesteśmy zabezpieczeni przed tymi negatywnymi warunkami tam powiedzmy zewnętrznymi, nie? Czy śnieg, czy deszcz.
Super.
Także to, to, że to jest tak przedstawiona ładowarka, to nie znaczy, że ona nie może być przeszklona, zamknięta.
Bo to jest akurat przygotowana pod klienta, żeby była sprawa jasna.
Tak jest, jasne.
Ta ładowarka dokładnie, to nie jest przypadek, że mamy taką gotową, bo to też będzie jechało do klienta. Jak Państwo widzą, takie urządzenie jak ładowarka, bardzo wielofunkcyjne, bo jedna i druga jest mocno wielofunkcyjna, właśnie pozwala Państwu wykorzystać te maszyny do prac zimowych. W kolejnych odcinkach będziemy pokazywali inne ich warianty zastosowania i też jest bardzo cenne, że i polscy producenci odpowiadają na zapotrzebowanie i potrafią zabezpieczyć w każdą możliwą adaptację. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję Maciej, naprawdę fajne informacje.
Ja również, dzięki. Dzięki.
Widzimy się w kolejnym programie. Like to jest coś fajnego, fajnego, którego się zawsze cieszymy. Oczywiście czekamy i oczekujemy opinii i ewentualnych pytań szczegółowych. Postaramy się niezwłocznie odpowiedzieć, jak tylko będziemy mogli, żeby precyzyjnie udzielić Wam informacji. Dziękujemy za uwagę. Miłego, pięknego dnia życzę wszystkim. Do widzenia.